Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem, jak o siebie dbać już po urodzeniu dziecka. Jeżeli interesuje Cię temat, zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o to, jak dbać o siebie po urodzeniu dziecka, również wyróżniam trzy poziomy. Pierwszy poziom to skóra. Jeżeli chodzi o odżywianie, zauważysz, droga mamo, że wzrośnie Twój apetyt. To będzie dodatkowy obiad dziennie, tak mniej więcej. To, to jest właśnie ta energia potrzebna do y, produkcji mleka. Nie zawsze będzie to obiad, nieraz będzie to tabliczka czekolady, <laughs> ale nie przejmuj się, to się uspokoi, tak zaczyna, zaczyna się wyciszać po szóstym miesiącu. Pierwsze sześć miesięcy będzie bardzo intensywne i y, ta laktacja wymusi na, na, na tobie większe spożywanie pokarmu. Nie przejmuj się, to minie. Y, oczywiście tak długo jak karmisz, y, wspieraj się z suplementacją dla kobiet ciężarnych i karmiących. To jest bardzo ważne, żebyś nie zapadła na zdrowiu. <laughs> To jest bardzo ważne, wspierać się pod względem suplementacyjnym też. Wspomaga, po prostu lepiej się czujesz. Jeżeli chodzi o ruch, na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego. Zostaw po sobie ślad w komentarzach i widzimy się następnym razem. Pa!